Pięknie. Moi drodzy, kolejny numer to jest niespodzianka, bo nagraliśmy numer z Golec uOrkiestra i tego jeszcze nigdy my nie graliśmy. Pierwszy raz to w Stanach zagraliśmy jakiś czas temu dla naszej Polonii, ale jeszcze w Polsce tego nie graliśmy, więc trzymajcie kciuki, chucha Judyta tam, żeby jakoś to poszło, nie? Zespół niespokojnej stopy mi się włączył, wiesz, lekko się zdenerwowałem. <laughs> Się tak o nich dużo pisze, co? Że tak z biegiem czasu człowiek coraz bardziej docenia, że ten czas tak szybko ucieka, a my coraz mniej cieszymy się takimi małymi rzeczami. I o tym jest ten numer. Kocham chwilę. Zrobicie dla nich hałas! Yeah!
Czy ty też tak masz? Życie jak szalony gna, chcesz zwolnić tempo, bo w płucach tchu już brak. Przymknąć oko na świat, z niepotrzebnych wymian zdań się wylogować. Każdy swoją rację ma.
Kocham chwilę,
w których czuję, że żyję,
gdy jestem ponad wszystkim tym, co nie pozwala mi czuć się wolnym.
Krok po kroku odkrywam swój spokój.
Niech los będzie utkany dobrymi myślami, co z serca płyną. Oh yeah! I to jest idealny moment na drugi potężny okrzyk radości! Jest mi potrzebne jak tlen, w tych czasach nieuchwytne jak cień. Gdy patrzę z boku na to wszystko, wiem, że szans, by odnaleźć go z każdym dniem coraz mniej. Niezbędny klucz, który otworzy mi do lepszego rozdziału drzwi. Tym kluczem jest spokój. Działa jak kompas na każdej z dróg, w kolejnym poszukiwaniu szczęścia. Jeżeli żyjemy, to tylko raz. Pielęgnuj miłość, co pozwala przetrwać każdą z prób, na którą wystawiał los. Życie to podróż, w której liczy się każdy krok. Jeśli słyszysz to, wykrzycz na cały głos. Kocham chwile, w których czuję, że żyję. Gdy jestem ponad wszystkim tym, co nie pozwala mi czuć się wolny.
Krok po kroku odkrywam swój spokój.
Niech los będzie utkany dobrymi myślami, co z serca płyną. Kocham chwile, w których czuję, że żyję. Gdy jestem ponad wszystkim tym, co nie pozwala mi czuć się wolnym. Krok po kroku Odkrywam swój spokój. Niech los będzie utkany dobrymi myślami, co z serca płyną. Niech los będzie utkany dobrymi myślami, co z serca płyną. Niech los będzie utkany dobrymi myślami, co z serca płyną. Niech los będzie utkany dobrymi myślami, co z serca płyną, płyną. Niech los będzie utkany dobrymi myślami.
Serca płyną.
Yeah! Niech los będzie utkany dobrymi myślami, co z serca płyną.
Los będzie utkany dobrymi myślami, co z serca płyną.
Dziękuję bardzo.